Jak przekazać pracownikowi zaszyfrowaną deklarację P I T jedenaście w gratyfikancie G T? W celu skonfigurowania szyfrowania należy w ewidencji osobowej pracownika w zakładce Inne uzupełnić sekcję Szyfrowanie wysyłanych dokumentów. Dostępne są typy szyfrowania PESEL, hasło losowe, hasło własne oraz pole hasło prezentujące wartość wybranej metody szyfrowania. Należy wybrać jedną z metod i zapisać dane pracownika. Określone w danych pracownika parametry szyfrowania brane są pod uwagę podczas przygotowywania pliku, który będzie wysyłany za pomocą poczty elektronicznej. Szyfrowanie można wykorzystać do deklaracji R M U A, odcinka wypłaty, a także deklaracji P I T jedenaście. Wystarczy wybrać jej wydruk i wcisnąć Wyślij e-mail. Program automatycznie spakuje plik deklaracji w archiwum, które jednocześnie zabezpieczy hasłem. Hasło należy przekazać pracownikowi, w przeciwnym przypadku nie będzie on mógł otworzyć pliku.